O, co jest? Plastikowy dom z ich jest więcej, a to jest straszne. Tajemnicza Zelda. No i co, gościu zaparkował po prostu kładem na dachu. O, tak! Wiecie, gdzie nas przekierowało? Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Karolek 95 w ten wspaniały dzień. Dzisiaj poznamy tajemnicę Google Maps i będzie tego bardzo, bardzo dużo. Będą to losowe rzeczy, ale fajne, które jeszcze nie wiem, co to będzie, bo będą losowe, no chyba mówię, nie? Co mi zwracasz uwagę w komentarzu już? Po co? Zostaw już teraz łapeczkę w górę, napisz hashtag Pennywise w kanałach. To jest długi hashtag, ale masz szansę go napisać bez błędu. Jak napiszesz go z błędem, zostawisz łapeczkę w górę i subskrybujesz ten kanał. A my zaczynamy do ciekawych rzeczy na Google Maps. Let's go! Wonders of Street View, czyli tak... O, od razu zaczynamy, jesteśmy na Florydzie. I co mamy na wejściu? Szampańskie schody? Wchodzi... A, może... O, może... Nie, myślałem, że możemy wejść po schodach. A Jezu, czy to jest kawiarnia? To jest nic ciekawego. O, Humpback Whale został uchwycony. Kuźwa, tu samochód Google'a wjechał pod wodę. No o co? Tutaj, a mogę pójść gdzieś w lewo, w prawo? Nie mogę, ale gdzieś w Rarotonii, w Cook Island, w gotujących się wyspach został uchwycony waleń. Jaki piękny. Mogę zrobić 360? Nie mogę. No ktoś kamerę tu musiał wprowadzać. Halo, no kto zrobił zdjęcie temu? Na pewno nie samochód Google. Dobra, o, jesteśmy w Hongkongu. Co jest? I tak, o kurde, tak ludzie, tak można mieszkać. Czy to jest w ogóle bezpieczne? Czy to jest wszystko jakby zrobione tak, są klimatyzację? Dobra, przynajmniej klimatyzację mają, ale o Jezu, straszne blokowisko. Ja ogólnie nie chciałbym mieszkać w takim, z racji tego, że prawdopodobnie mało miejsca, ale też, kurde, no widzisz sąsiadów, którzy grillują naprzeciwko na balkonie, więc tak, no 2 na 10 bym powiedział, ale sklepy są, może i jakiś, to nie jest ATM, to nie jest bankomat. Mamy salon Joe, tutaj prawdopodobnie jest barber, o Jezu, jak wszyscy są jego klientami, to chłop musi na 7 stanowisk robić. Może, albo i więcej. A mogę, można iść gdzieś do tyłu, na przykład tu się przejść? Nie można, to tylko zdjęcie. Patrz na Hongkong. Tam jeszcze żuraw. Oni dobudowują piętra na górze. Co się dzieje? Ja rozumiem, że wielu mieszkańców, ale po co? Co to? Namioty będą na górze dostawione? Dobra, dalej. Co my tu mamy? Jakieś wspaniały... O, widok z ronda. Jesteśmy w Anglii. I co? I ludzie jadą. I dobra zabawa na rondzie. Ten pan złamał przepis. A nie, bo tam się jeździ po lewej stronie, bo to Wielka Brytania... To nieważne. O tak! Wiecie, gdzie nas przekierowało? Windows XP Wallpaper. To jest tu gdzieś? No nie gadaj. Co jest? To jest tutaj? Na pewno? Czy to są te same pola? Mogę tam podejść? Nie wierzę, że mnie przekierowało na tapetę Windowsa. To na tej zasadzie, nie? No popatrz, tylko to jakoś odwrócone jest chyba. I tu powinno być więcej chmur. I gdzie to jest? W Kalifornii? O panie!
O panie, nie sądziłem, że trafię na tapetę Windowsa XP na Google Mapsie. Aż zostawię polubienie. Dobra, wielki odcisk stop. Co jest? Gdzie my jesteśmy? Na Hawajach. O kuźwa, ostatnie ślady dinozaurów. Nie, wydaje mi się, że to jest zrobione pod turystów, nie? Wiecie, o co chodzi. W sensie turyści tu jeżdżą i mają takie... O, faktycznie na tych Hawajach... O, tam jest kolejny ślad. I jest kolejny. Mogę się tam do niego dostać? Mogę tylko w tą stronę. No zobaczcie, tu jest jeden. Tu jest ten drugi. Pasą się krowy, byki, jaki i wszystko inne. I turyści przyjeżdżają normalnie na wulkan Honolulek tutaj, który się <laughs> znajduje gdzieś, tu nie ma wulkanu. Nawiedzony bar. O kurde, w Manchesterze w Anglii. O, Ziże już ma pomysł na odcinek. Można wypłacić pieniądze, jakby brakło pitosu na drinki, czy na cokolwiek innego. <laughs> Jakieś metalowe drzwi, to są toalety. O Boże, pancerne toalety. Co się dzieje? Tu możesz zakręcić kołem i wygrywasz darmowego drinka. Tutaj zmarł. Bardzo fajny gość, BF, bardzo fajny. Nieważne, no i jest nawiedzony lokal, który możesz sobie... A tu można iść? O, można usiąść. Można na kanapę? Na kanapę nie można. Pajęczyny, no posprzątalibyście tutaj. Dajcie spokój. <laughs> Dajcie spokój. The Eagle. The Orzeł. <laughs> Okej, jeszcze... Bo myślałem, że to drugi bankomat. Ty, to jest drugi bankomat? Mają dwa bankomaty. Jakby <laughs> jeden był zajęty do wypłaty, to... O, można wyjść na zewnątrz. O, i normalnie jak już jesteśmy na zewnątrz, to tak wygląda z zewnątrz. The Eagle się nazywa. Jakbyście byli, albo może ktoś był z moich widzów w Anglii, dajcie znać w komentarzach, czy byłeś w nawiedzonym Uj, myślałem, że nas przetransportowało gdzieś. Trochę jak Warszawa wygląda, nie? Też takie parkingi w Warszawie są. Czy nie? Bo ja nie z Warszawy, to nie wiem, a coś mi się tak skojarzyło. Jesteśmy w Czernie we Francji. I co? <laughs> To jest co? Jesteśmy we wnętrzu fabryki. Ole zarąbiste. Można pozwiedzać sobie... Tylko to jest fabryka czego? Czy to jest zautomatyzowana fabryka DHL-a, w której roboty podają paczki? Czy ja po prostu jestem w jakimś... En cas d'alarme, defense intermagnet de oxygène, czyli niski poziom tlenu w momencie... A, nie. Kiedy usłyszysz dźwięk, narażony jesteś na ten. Ale co to jest CERN? Bo ja dalej nie wiem. Co, mogę wejść po schodach? O, chyba jestem piętro... O, mogę wejść jeszcze wyżej? O, słuchawki mi się... Halo? Ja korzystam z nich! Halo! Nie wiem, co to za fabryka. Możesz... Nie wiem. Coś tu jest produkowane, ale to jest coś tajemniczego. Dom z plastikowych butelek w Argentynie. W Misiones. O panie. Tu nawet zrobione parasole. To jak pada deszcz, to co, po plastiku inaczej cieknie? O, co jest?
Plastikowy dom z ich jest więcej. Normalnie całe osiedle. Mi się wydaje, że jakby wszystkie zużyte butelki, które trafiają na wysypisko, oni powiedzieli, my to odkupimy, napompowali je i zrobili z tego <laughs> domy, a wręcz całe osiedle. Mają parasol. Ciekawe, czy jak grillują, to czuć woń plastiku. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Ale no gaśnica już jest normalna. A, i tutaj są suweniry, pamiątki. Możesz kupić normalnie magnes plastikowy. Tak samo, tu jest ta atrakcja, to trochę jak Polska, nie? Hell to powinien być, ale... Iguazu, Argentyna. No dobrze, wiemy. Butelka, łóżko, też można na nim spać normalnie? Czemu mnie przetransportowało? Co tu się dzieje? Czemu to jest takie rozmazane? Czemu ten plastik <laughs> wjechał mi w ciało? Co jest? Są nawet fotele, proszę bardzo. I to jest zrobione z korków? Nie, to chyba nie są korki, to by było zbyt hardkorowe, nie? No dom z odzysku w Argentynie. Żyrandol, ja mam dość, dalej. Tu jesteśmy w Marvin Marvelous Mechanical Museum. Że... O, wymiana. Jak wsadzisz dolca tutaj... A, że... Co? Wsadzaj powoli. Ale poczekaj. Change, że co, wydaje ci drobne? A, czyli wsadzasz dolara, 5, 10 albo 20 i wydaje ci drobne i wtedy co? Możesz powsadzać to do tych maszyn? I każda gra? Czy to są maszyny grające? Czy to są jukebox? Prawdopodobnie tak. Całkiem ciekawe. Tutaj masz gierki, możesz popływać na skuterach wodnych. Czemu ja tu nie podejdę? Czemu ja nie siądę na ten skuter, jak mam taką możliwość? Yamaha! Normalnie możesz wsiąść na Yamahę i odpłynąć w krainę bezpieczeństwa. No a to jest straszne. Tajemnicza Zelda. Ciekawe, co ci wywróży, ty. Nie chcę wiedzieć dalej. Minion Home. O, dom minionków! Rewelacyjny. Oj, trochę mały. Gdzie my jesteśmy w ogóle? W Luizjanie. Jak dom minionków? To są 4 grafiki narysowane. Żeby od razu to nazwać domem minionków, chyba że tam jest ten łysy z minionków, co on tam... Oj, łysy, bezwłosny. Jak nazwać łysego? Bo nie wiem, czy łysy to już w tych czasach obraza, bo wiecie, mamy coraz bardziej czasy, w których trzeba uważać, co się mówi. Może ten bezwłosny. Tak jak nie można powiedzieć, że ktoś jest utrytlany, tylko korpulentny. Brzmi zdecydowanie lepiej. Na Pierre Avenue, tak? Jesteśmy. No dobra, dom minionków niech będzie. O, proszę bardzo. A tutaj jesteśmy w Japonii, w prefekturze Nagano. Dobrze, że nie nago, bo <laughs> te małpy są poubierane. W sensie one są nago, tylko mają futra. To są jakieś, nie wiem, nosacze saudyjskie? Nie, no grubo poleciałem, to nie są nosacze. Są po prostu jakieś małpy. Tutaj jakiś gościu normalnie z kamerą nagrywa, to jest bardzo fajna kamera. Pożycz setup swój. Dobra, pięknie to wygląda, naprawdę. Japonia jest rewelacyjnym krajem do zwiedzania. Ale co tu robią małpy w gorących źródłach? Czy to jest jakiś eksperyment społeczny? Czy one po prostu korzystają z tych usług, bo nie wiem, tu mieszkają i po to mają futra, że dobrze im się żyje w zimie gdzieś tutaj na drzewach, ale co one jedzą zimą? No nie wiem, pędy? Albo są dokarmiane. Ja się nie znam, nie byłem w Nagano w Japonii. Dobra, tutaj mamy... O, proszę bardzo, jesteśmy w Kanadzie i mamy parking na dachu.
Tu jakiś gościu wysuwa swoją delikatną stopę z tej daczy, <laughs> czy co to jest. To wygląda jak dom z Fortnite'a, na który lądujesz bez kitu, że możesz zniszczyć dach, od razu wejść do środka i zgarnąć itemy. No i co tu jeszcze mamy ciekawego? Co tu jeszcze mamy? Bo to wszystko jest na Big Cave Road, dobra, czyli na drodze wielkiej jaskini. Jak zwał, tak zwał. No i co? Gościu zaparkował po prostu kładem na dachu. Czy to jest coś nadzwyczajnego? <laughs> W sumie tak, jak się dostał tam kład. Jak można... Czy to było jakieś tornado i po prostu... No nie, bo jakby leciało wysoko, uderzyło w dach, to raczej by go zarwało. Bez lądowania. Chyba że ten typ z tą bladziutką nogą idzie go odzyskać. Nie wiem jak, ale no trochę by cię ważył, po drabinie go nie zniesiesz. Nie patrz w dół. Oho, Zjednoczone Emiraty Arabskie. O, chyba jesteśmy w apartamencie Amadeusza Ferrariego w tym momencie, nie? On tam teraz coś... Pokerka na Twitchu. Co, spojrzymy w dół? Jesteście gotowi? Pięknie wyglądają. Zjednoczone Emiraty Arabskie. Dubaj po prostu. Pięknie wygląda Dubaj. No i co, patrzymy w dół? Dobra, zerknijmy. Oho. Oho. Czy to było nagrywane z drona? Prawdopodobnie tak. No, jest to po prostu nazwane Don't Look Down, czyli nie patrz w dół. Że ja mam taki średni lęk wysokości. Ja bym stąd mógł spokojnie zjechać, jak w tym. Są takie kule. Zapinasz się, nie? I tam ludzie siedzą dookoła i zjeżdżają w dół. Ja bym spokojnie mógł z tego zjechać i to z takiej wysokości. Nie wydaje się to jakoś bardzo wysoko. Nie no, w cholerę <laughs> wysoko się to wydaje. Zobaczcie na te budynki. Jesteśmy na wysokości tych budynków. Więc to jest chyba dość wysoko. To jest tego? Burj Khalifa? Burjuj Khalifa? A, to tam Amadi siedzi, w tym miejscu. Ty, w tym miejscu streamuje Dobra, dalej. Kurde, co to jest? Jesteśmy w Quebecu, w Kanadzie. No i to jest minecraftowy <laughs> dom, jakby go nie nazwać. Habitat 67 się nazywa. I co, to jest po prostu, co? I pójdę sobie dalej. To jest całe osiedle takich wyszukanych domów. Z jednej strony ciekawe, jak tutaj wygląda układ pomieszczeń. Jak tutaj wyglądają mieszkania. W sensie, co, to jest jedno mieszkanie, to... Czy to jest jakiś ten... Jak to się nazywa? Jak jedziesz do internat? Do internatu jedziesz? To są takie studenckie <laughs> mieszkania. I tam w środku masz po prostu 3 na 3 klitkę, może z łazienką albo z łazienką w jednym pokoju, nie wiem. Nie wiem, nie byłem. Wygląda fajnie, ale minecraftowo. Dobra, chillujące wielbłądy. O, proszę bardzo, Google Maps nie zaskakuje. Jesteśmy gdzieś, no nie, no Giza, no widzę piramidę. Także jesteśmy oczywiście w Gizie. No i bez kitu, i tak to wygląda. Wszyscy tam mówią, ujej, piramidy, te zdjęcia takie piękne, a dookoła pustka, nicość, magnesy i ludzie, którzy <laughs> próbują cię wpierdzielić na wielbłąda, żebyś trochę popodróżował po pustyni. Więc no, dobra, ten tu trzyma tylko jednego bicepsa, bicepsa i łokieć trzyma. Ten tu już się zastanawia, co komu sprzedać, przedstawiciel handlowy. To jest chyba pan policjant. W ogóle nie wiem, czy dozwolone jest nagrywanie tutaj. Ja stoję w jakimś... Co jest grane? O, już wiem, że miałem na barkach taką delikatną suknię z kropkami. Może to kobieta? Nie wiemy tego. No w każdym razie piramidy i chillujące wielbłądy. Dobra, znikam stąd, bo zaraz będą mnie próbowali na niego wcisnąć. Jesteśmy w Wisconsin i tutaj w Wisconsin <laughs> ludzie cykają sobie Zdjęcia na tle ryb i ogromnych szczupaków. Swoją drogą, co to jest za szczupak? Co to w ogóle znaczy, że możesz wejść do wnętrza szczupaka? Czy to jest restauracja? Czy tam w środku podają, nie wiem, sernik z kawiorem? O co chodzi? O co tutaj chodzi? Czy to jest Myślałem, że to jest Juan Pablo II, a to jednak tylko Robert Kuc, który żył 81 lat. Srogi wiek. A ci dalej robią zdjęcie. Czy to leży banan? To prawdopodobnie leży tutaj banan. Gościu czeka i sam je banana. No, jakbyś Sprite'a postawił, bardzo chętnie bym do ciebie dołączył, mordo. Lots of Panda, Hong Kong. O, jakie pandusie. Dzień dobry. Czy pan coś je, czy pan coś pije? Bo pan mi się rozmazał. Będą nagrywki. Czyli oni nagrywają prawdopodobnie i to... A, bo to jest wycieczka pand. Oni gdzieś płyną, zobaczcie. Także wydaje mi się, o, tych pand jest tam więcej. Setki statków wiozą pandy. I to sztuczne. Ja już rozumiem, to jest pan przewodnik, który tłumaczy tym pandom, że płyną, nie musi do nich gadać, bo one są plastikowe, albo z jakiegoś szkła, albo wypalane z, nie wiem, ceglane pandy, tylko pokolorowane. Nie, nie, to jest hardkorowe. Co tu się dzieje? W południowej Korei mamy taki ship hotel. O panie, ogrodzenia jak w Polsce. Tu jedzie Kia Sorento, chyba dobrze trafiłem, nie? Stara Kia Sorento. No i co, przespałbyś się tutaj? 5000 lajków, śpimy w tym hotelu. Pojadę do Korei. No dobra, z 10 tysięcy i pojadę. Ale z rodziną, okej? I ode mnie to tyle, moi drodzy. Jeżeli chcecie więcej tajemnic, ciekawostek z Google Mapsa, to dajcie znać pod spodem w komentarzach. Ha, ha, ha. W komentarzach. Ode mnie to tyle. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Nara, mistrze.